Prywatny sąd ministra? Jakubiak bije na alarm. Lojalni wobec władzy, nie wobec konstytucji. To miała być rozmowa o praworządności. Zamieniła się w akt oskarżenia wobec państwa. Marek Jakubiak w ostrych, bezkompromisowych słowach odsłania kulisy działań, które jego zdaniem podkopują fundamenty wymiaru sprawiedliwości. Padają oskarżenia o lojalność wobec ministra zamiast konstytucji, manipulacje i sąd, który ma być prywatnym zapleczem władzy.
Lojalnych.
Lojalnych.
Lojalnych wobec Żurka.
Nie wobec konstytucji.
Nie, to tak powinno być, że przysięgają na konstytucję i przestrzegają konstytucji. I sędzia dlatego jest niezawisły i nieodwoływalny, dlatego że jego zleceniodawcą jest konstytucja i powinien jej przestrzegać wprost. Natomiast minister Żurek szuka zupełnie innych sędziów, takich, którzy są lojalni wobec niego i tego, czego on oczekuje od praworządności, tak jak ją rozumie. I, i tutaj przyznam szczerze, że tu mecenas Lewandowski wyciągnął dzisiaj na Twitterze parę takich oczywistych faktów, że zmieniono tego sędziego dyżurującego z, z przyczyn, i tam były podane tam zdrowotne jakieś tam przyczyny, się okazuje, że w tym samym dniu orzeka, tylko zupełnie gdzie indziej. A więc całe to tłumaczenie legło w gruzach, nawet powiedziałbym, że jest to konfabulacja, bądź nawet nazwałbym to kłamstwem. I dziwię się bardzo, że sędziowie na takie rzeczy idą i, i nie chcą po prostu awantur.
No właśnie.
Oni chcą spokojnie orzekać, nie chcą dać się mieszać w to wszystko i być może to było przyczyną. Natomiast sąd mokotowski od momentu, kiedy wsadził do więzienia i Kamińskiego, i Wąsika, tam w tym sądzie coś się dziwnego dzieje. Ja tak obserwuję, że to jest taki przyboczny sąd ministrów sprawiedliwości, tak Bodnara, jak i Żurka. I to mnie bardzo niepokoi, bo Mokotów to moja rodzinna dzielnica. I, i szczerze powiem, no zresztą gdzie by taki wydział nie był, to taki wydział mieć być nie powinien. Choć już wydaje mi się, i to taka teza moja już od miesięcy głoszona jest, że sędziowie już sami mają tego dosyć, tego ustawiania, tego grzebania, tego mówienia, jak, co sędzia ma myśleć, co ma zrobić i tak dalej, i tak dalej. I zaczynają przypominać sobie ci sędziowie, że noszą łańcuch, na którym wisi orzeł i oni w imieniu Rzeczpospolitej orzekają. I to jest niesłychanie ważne w tej sprawie. My żeśmy tutaj z panem mecenasem w przerwie rozmawiali, rozmawialiśmy na ten temat. I, i pan mecenas jest spokojny tam o niektórych sędziów, którzy mają orzekać, czy mieli orzekać w sprawach właśnie tego europejskiego nakazu zatrzymania. Natomiast, proszę państwa, Pan Lewandowski, mecenas, będzie robił wszystko, żeby oddalać tą, tą sprawę, bo każde takie oddalenie to jest taki policzek w stronę prokuratora, który ciągle, no, ciągle niezadowolony wychodzi z tych spraw. To już jest dość duże zwycięstwo. Pan prokurator Wójcik, o ile dobrze pamiętam, tak? Tak mi się zdaje. W, w tej sprawie Woźniak, przepraszam, Wójcik to minister.
Nie, no, Woźniak, to, to szef zespołu śledczego numer dwa, tak, Piotr Woźniak.
Tak, Woźniak, tak. No więc ten prokurator, wydaje się, że on nie jest obiektywny w, swoim, w swoich osądach i swoich podejrzeniach. I, a już przekonany jestem na sto procent, że jest po prostu, kreuje. On po prostu kreuje. Utajnianie jakichś dowodów, których strona nie może poznać, dlatego że pan prokurator uważa, że oni nie powinni tych zarzutów znać, no to ja nie, nie rozumiem w ogóle tego działania prawie polskiej.
Pan teraz do sprawy Ziobry przeskoczył. Pan teraz do sprawy Ziobry przeskoczył.
No bo Romanowski i Ziobro to jest jedno, to są najdwa...
No, podobne zarzuty mają mieć postawione.
Tak.
Niektórzy twierdzą, że jeden z nich ma postawione, chociaż nieskutecznie.
Nie no, jest tam no, miszmasz cały.
Dotyczy to wszystko Funduszu Sprawiedliwości.
Natomiast jest Romanowski, jest Ziobro, to są najważniejsi dzisiaj e, e, liderzy, e, ministrowie, którzy są oskarżani. E, I cały, że tak powiem, tuskowy plan na oskarżanie prawicy, no to jest właśnie Ministerstwo Sprawiedliwości e, zarządzane przez ministra Ziobrę i ministra Romanowskiego. E, I to są dwaj główni podejrzani, którzy no, muszą znaleźć się za wszelką cenę w więzieniu, więc przynajmniej tak to tłumaczy pan prokurator i tak to tłumaczy pan Tusk, który już publicznie obu wsadził do więzienia. Tylko tyle, że no, powiedziałbym, proszę państwa, że to nie jest jedyny przypadek, dlatego że to, że oni są zainteresowani tym, mówię tutaj o Donaldzie Tusku bezpośrednio, bo to nawet chyba Żurek tutaj nie ma, bo to jest podległe pod Siemoniaka raczej służby niż pod Żurka.
No tak.
I myślę sobie, że to nie tylko o to chodzi. Tu chodzi o to, że nawet Kongres Prawa i Sprawiedliwości był inwigilowany. I to, to jest przerażające, że służby dzisiaj, które powinny dbać o bezpieczeństwo państwa polskiego w sytuacji zagrożenia wojną i to hybrydową w dodatku, a więc bardzo specyficzną, opierającą się w pierwszej linii o obronę właśnie Polski służbami, to te służby tutaj słabo działają, natomiast zajmują się ogólnie opozycją, która wszem i wobec wiadomo, że przejmie władzę. I teraz pytanie brzmi, po co to robią? Otóż, proszę państwa, myślę sobie, że oni się szykują po prostu na taki, taką sytuację, w której trzeba udaremnić zwycięstwo opozycji. I to jest przerażające. Co do Romanowskiego i Ziobry, proszę państwa, oni uważam, że dobrze robią, dlatego że wczoraj Adrianowi Stankowskiemu udzielił wywiadu pan minister Ziobro i bardzo ciekawe rzeczy mówił. Gdyby zechciał gryf poufności zdjąć ze swojej wiedzy, To byśmy się bardzo dużo dowiedzieli i o, Donaldu, o Donaldzie Tusku. Wymienił wczoraj nazwiska osób, które są naokoło Donalda Tuska, a które były, proszę Państwa, były przygotowane już na postawienie im zarzutów. Bardzo ciekawy wywiad. Naprawdę ja myślę sobie, że Zbigniew Ziobro powinien zacząć po prostu mówić i w ten sposób byśmy dowiedzieli się tak naprawdę, o co chodzi w tej sprawie. Bo to, że pieniądze na remont prokuratury przeznaczano, choć wyremontowano z innych środków, to, że zamiast, zamiast z Ministerstwa Ochrony Środowiska kupowano z tego funduszu wozy bojowe Straży Pożarnej, to to nie jest żadne przestępstwo, to jest kreowanie przestępstwa. Większym przestępstwem jest to, że od pół roku w zasadzie, albo roku nawet, poszkodowani nie dostają, proszę Państwa, pomocy z tegoż właśnie funduszu. Że ci ludzie, którzy tam są dzisiaj, przestali działać w zakresie no, funkcji tego całego funduszu solidarnościowego dla ludzi, którzy właśnie wychodzą z więzień, dla ludzi poszkodowanych przez przestępców i tak dalej, i tak dalej. Nikt nie dostaje pieniędzy. Dlaczego? Bo urzędnicy powiedzieli, że nie będą rozpatrywać tych wniosków, dlatego że jakby nie rozpatrzyli, następna władza może uznać jakieś intencjonalne działanie i po co im to? I tak pensje dostają. Więc zwrócili się do pani Karoliny, którą najpierw Bodnar, potem Żurek siedem miesięcy trzymali w więzieniu. I oni się do tej dziewczyny zwrócili, milion złotych dostali na to, zwrócili się do pani Karoliny, żeby ona rozpatrywała te wnioski, bo nie ma komu. Bo ona jako jedyna porządnie to robiła. No to proszę Państwa, to jest najlepszy dowód na to, z jakim paradoksem mamy do czynienia. To jest dom wariatów.